Polskie śliwki. To kogo tam teraz mamy na grafiku?
Minister kultury za chwilę. Pan słyszał, że Pałac Kultury chce burzyć?
Bardzo dobrze. Ruskie badziewie w środku miasta.
To co, pan też za tym jest?
Tak. Albo nie. Do piątego piętra bym zburzył, do wysokości warszawskiej. Tylko taras na górze bym zostawił na 30. piętrze. Fajny widok.
Mhm. Tylko że to podobno nie o pałac chodzi, a o teatry.
Ja.
On ma na pieńku z aktorami. No bo co, którego dyrektora teatru chce zmienić, to od razu awantura. No to on sobie pomyślał, to ja wam poburzę te teatrzyki, zobaczymy, co wtedy powiecie. Hmm? No w pałacu są 4 teatry, no.
Może i tak.
Dzień dobry.
Dobry?
O,
Jest prezes?
Nie, nie ma.
jest! Pan idzie.
Jak oni mogli tej Idzie dać Oscara?
Piotrek, chodź, chodź. Dawno cię u mnie nie było, ty pewnie ciągle siedzisz w kinie albo w teatrze.
A nie, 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 nie. Ja nie chodzę, nie.
O, dlaczego?
Po pierwsze, te spektakle robią po 7 godzin i wszystko w planie ogólnym. No to chyba tylko wariat by to wytrzymał. Po drugie, ja wszystko wiem bez chodzenia. Ja nie muszę czegoś zobaczyć, żeby to ocenić. A po trzecie, to oni wszyscy tylko czekają, żeby mnie wybuczyć i wygwizdać.
No, <clears throat> to teatr to rozumiem, ale jak cię <laughs> w kinie mają wygwizdać, jak tam jest wszystko nagrane, a z taśmy puszczają na ekran.
Z ekranu tak to nie, ale na scenie, jak stoją, na premierze, no to tak.
A. Kto tam tak na ciebie gwizdże?
No ci sami, co na ciebie, lewackie zafajdusy. Jeden z drugim zagrał Szekspira, to od razu wydaje mu się, że jest mądry jak Szekspir i dalej nauczać ludzi na Facebooku.
Uważaj, co mówisz, bo takich mądrych to u nas też jest niemało. A powiedz, a co z tym polskim filmem historycznym w Hollywood, co miałeś go robić, to kręcisz?
No prawie, ale niezupełnie. Byliśmy już dogadani z jednym takim producentem, ale okazało się, że Molestował wszystko, co tam na palmę nie uciekało.
Znowu seks afera. Już raz coś takiego nas wykończyło.
Główną rolę świętego Stanisława Kostki miał grać jeden taki Kevin, superaktor. Już po słowie byliśmy. Ale też okazało się, że molestował. A do tego gej.
Chryste, Panie, co się z tymi aktorami dzieje?
No, idzie jak po grudzie. Jakaś taka powszechna klątwa.
I ten pomnik papieża, co go nie chcą we Francji, mają do Polski przewieźć.
O Jezu, jakie... Właśnie. Tak? I gdzie on będzie stał?
Tu u nas, na dziedzińcu. Tak będzie stał, że będzie prezesowi do gabinetu zaglądał.
No, tylko zanim go przywiozą, niech go lepiej dobrze opukają najpierw. Czy tam uchodźców w środku nie ma? No jak w tym koniu. Wylazą w nocy potem, polecą do granicy, podniosą szlaban i nawpuszczają swoich. No co to już tak było w historii?
Ale to by było dziadostwo, tak się do papieża schować.
Co to szacunek mają do kogoś? A podobny chociaż ten papież do siebie? Bo u nas ostatnio co komu pomnik postawią, to kula w płot. Kwaśne. Ostatnio jedną niepodobiznę przed ratuszem zamienili na inną niepodobiznę. Komedia. Chociaż tym, co kwiaty składali, to szacunek trzeba oddać, co? Każdy zęby w ścianę wbił, nikt się nie zaśmiał. <laughs>
Cześć matka. Cześć Mario. Z kibelka skorzystam.
O! Synek! Fajnie, że jesteś. Kompotu napij się. Świeżutki.
Kompotu?
No.
Dobry kompot. Bo mnie ostatnio dealera wsadzili.
A scenariusz chociaż masz?
No to jest kłopot. No, jak to u nas, no, kto inny zaczął, kto inny pisał, kto inny skończył. No. A potem wszyscy trzej wycofali nazwiska, pokłócili się i poszli do sądu. No katastrofa.
O co poszło?
No wszystko. O forsę, o to, które nazwisko ma być większą czcionką na plakacie, o to, kto ważniejszy. Jak to u nas.
Czyli nici z filmu. I tak do zafajdanej śmierci zawsze na święta będziemy oglądali ten potop z tym antypisowskim warchołem?
A właśnie, że nie.
Lekarzu, lecz się sam.
Co to znaczy?
Ja to napiszę.
<laughs> I o czym? O karate? O kaskaderach?
Nawet już napisałem. Tytuł roboczy o jednym takim, co zbawił Polskę.
O, wpadł, wysikał się, już gdzieś leci dalej. Usiądź, porozmawiaj z matką.
Nie mogę! Nie jestem sam.
O, dziewczyna czeka.
No nareszcie. Już się bałam, że gejem zostaniesz albo do seminarium pójdziesz.
Albo i to, i to.
Gdzie geje? Kumple czekają na zewnątrz. A właśnie. Bo tak się razem zastanawiam, matka. Może ty wiesz. Którego dnia Pan Bóg stworzył Polskę? No bo nigdzie nie piszą.
Nie, to nie tak. On nie stwarzał każdego kraju z osobna, tylko człowieka po prostu.
Adam był biały. To skąd się wzięli murzyni?
Zaproś tych kolegów swoich tutaj, tak? Na kompot. Narobiłam jak dla wojska.
Główny bohater nazywa się Jaromir K. Prawie jak u Kafki.
To widzę, historia z kluczem.
Nad szopką, w której się urodził, sroki układają się w serce, a na niebie pojawia się biało-czerwona tęcza.
Jak w Korei.
Młody Jaromir idzie o świcie do pracy w kamieniołomach i zauważa płonący krzew. Gasi go! I od razu staje się bohaterem, bo ogień mógł się przenieść do sąsiednich wsi. Od razu widać, że jest to ktoś niezwykły, że będą się do niego uśmiechać podczas wywiadów dziennikarki.
Moja Danusia.
Na początku jest w opozycji, ale bardzo szybko orientuje się, że to tylko inna frakcja PZPR. Idzie swoją drogą, chociaż wszyscy mówią mu, idź naszą. Jak do Polski przyjeżdża papież, to ten papież mówi do wszystkich, ale patrzy Tylko na niego.
Dlaczego na mnie?
Bo tak! W przeddzień wybuchu stanu wojennego składa przysięgę na krakowskim rynku. Przyjmuje hołd pruski i chrzest Polski w imieniu całego kraju. Montuje własnoręcznie zrobione drzwi gnieźnieńskie, po czym przy pomocy dwóch nagich, krzyżackich mieczy dokonuje zaślubin Polski z morzem.
To wszystko w Krakowie?
Tak, wszystko!
Dobra, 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 nie denerwuj się, no.
No, tuż po wybuchu stanu wojennego śpi. Zamyka się w klasztorze Kamedułów, gdzie tworzy swój zakon PC. Z klasztoru wypuszczają go Niemcy. Natychmiast jedzie pociągiem do Warszawy, gdzie na dzień dobry czapką gasi rosyjską armatę i drewnianą nogą szwedzką kolumbrynę.
Jak, ma drewnianą nogę?
Nieważne, takiego generała.
Czyjąś.
Tak!
Ale to już w Częstochowie.
Tak!
Tak.
Na koniec wysadza się w Kamieńcu z całą redutą Ordona i okopami Świętej Trójcy.
Przeżywa?
Tak! Zwłaszcza muzykę Chopina.
Chłopaki! Specjalnie dla mojej mamusi! Ogień! Polska! Polska!
Tomek!
Polska!
Tomek! Ludzie!
Polska! Dla Polaków! Polska!
Ludzie, czy wyście powariowali? Tomek! Panie Mariuszu!
Co?
No niech pan coś zrobi!
Z czym?
No z nimi!
Z kim?
No przecież stoją tu i krzyczą!
Ja to nic nie widzę.
Cudownie ocalony przez Matkę Boską, co w ostrej świeci bramie, ukrywając się przed SB, tworzy Legiony Dąbrowskiego i marsz, marsz, maszeruje na Belweder, pali kukłę Karola Gustawa, zdobywa wszystkie ośmiotysięczniki, rozprawia się z mafią pruszkowską i liberałami i przemawia tak donośnie, że budzi rycerzy śpiących w Tatrach i demony z Białegostoku.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
No to panu to nie przeszkadza?
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Margines! Margines marginesu, nie zwracajmy na nich uwagi.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
No ale jak nie zwracajmy, to przecież się nie da!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Incydent! Incydent zwykły.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną
Ignorujmy to.
Panie Mariuszu, proszę pana, niech pan coś zrobi.
hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Da mi pani spokój, ja nic nie widzę, nie słyszę.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Ja piję kompot. Ja się chcę spokojnie napić kompotu.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Tak.
Polski kompot!
O!
Polski śliwek!
Tomek!
Polski kompot!
Tam jest zajęte!
Polski śliwek!
Proszę mi zejść!
Polski!
Jest przyjacielem prostych i ubogich ludzi. Daje im po 500 złotych.
Czyj to pomysł?
Jego. W finale bije dzwon Zygmunta. Bije kolumna Zygmunta. Biją narodowcy. Bije serce Chopina, serce Kościuszki. A Jaromira otaczają zwierzęta futerkowe, które łaszą się do jego stóp. A on karmi gołębie, które siadają mu na ramionach. A z nieba zlatuje chmara bocianów, które umieszczają złotą koronę na jego skroniach. Koniec. Jak?
Pomysłowy?
Robimy?
Róbmy. Róbmy tylko dwie rzeczy. Dodaj, że w pewnym momencie Jaromir przeskakuje mur stoczni i <laughs> pokazuje Rosjanom gest Kozakiewicza, <laughs> zwany później gestem Jaromira.
Tak!
I drugi wątek, że w Brukseli mieszka taki jego wróg, taki renegat i degenerat. Znajdź jakiegoś takiego brzydkiego, naprawdę takiego wrednego, rudego aktora.
Tak!
O, i jest między nimi pojedynek na schodach w deszczu. Tamtemu się wydaje, że już wygrał. A wtedy Jaromir łapie się żyrandola prezydenckiego, przeskakuje i zadaje mu ostateczny sztych. <laughs> A z niego wylatuje powietrze, jak z piłki starej.
Tak! I gębą młotko!
Tak, tak,
Paczka! I paczka!
tak, tak. Przegrał! Dobrze, to rób to, tylko zwróć się tam do mojego kuzyna, bo się zna na filmach, żeby to skonsultował sprawy obyczajowe, bo bez tego ani rusz.
Idę!
Nawet mi nie przypominaj tego pseudofilmu.
Tak!
<laughs>
Z polskich śliwek! Polski kompot! Z polskich śliwek! Ty, patrz tego! Polska dla Polaków! Polska dla Polaków!
Tomek!